Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony ja, czyli SKURCZ, i dzisiaj będziemy reagować na film, ale konkretnie zapis live'a z mojego starego kanału, na którym oceniałem kanał Gabora. Także zapraszam do oglądania.
Yes, that's the part you always show, 'cause you're too curious.
Dobra, spoko, spoko, spoko.
Ważna uwaga. W momencie, kiedy ja go oceniałem, nie nazywał się Gabor, tylko nazywał się Shaklaun. Jak się to czyta? Nie wiem. Nie wiem, jak to się czyta. W każdym razie możecie zobaczyć, że to on, bo ma w polecanych Gradzio TV. Także można się już powoli domyślić, że to on. Za niedługo zresztą zobaczycie, że to jest faktycznie on. Stream miał miejsce 13 września 2017 roku. Dwa lata. Dwa lata. No, 2 lata, nie, czekaj, rok. Rok później byliśmy już w ekipie. W sensie ja byłem w ekipie. Już go znałem wtedy. A wtedy jeszcze go nie znałem.
Była jakaś opcja tego.
Opcja czego? Bo wtedy jeszcze nie było udostępnionych zapisów tego czatu transmisji na żywo.
Dobra, to sobie zostawię zaraz. O. Dobra, zobaczmy. Najpierw ten był.
Ten był. Zrobili rajdzika.
Wbijamy.
Zrobili rajdzika, widzowie. To były czasy. Teraz już czasów nie ma.
Dobra, obczajamy.
Ta jakość.
Dzięki za oceniłem, jak prosiłeś 8 dać subik leci. Dzięki za suba. O kurde, pozdro od Skurcza kolejny, dzięki, dzięki. Jak?
Jak to może... Jak to...
Aha, Bluetoothem.
Znalazł jeden prosty sposób, jak to zrobić.
Mikro nie działa? Mikro nie, mikro już działa. Działa, działa, wszystko jest.
To jeszcze było...
Panowie, AHS,
Dajmy
60 zł na kamerkę?
Przemek, chodźcie.
Shigama przynajmniej.
Wbijcie tam jeszcze.
60 zł na kamerkę, dobrze widzę?
O, to mi się spodoba z pewnością.
Czy 50? Nie, nie widzę stąd, nie chce mi się powiększać tego.
Panie The End, panie koniec.
Panie koniec.
Panie koniec.
No, coś w tym jest. Co ciekawe, ja z The Endem, The End był też właśnie na starym kanale, nagrywałem z nim, to ja z The Endem ogólnie straciłem kontakt. On chyba pisał wtedy matury w 2017, 2018? W 2018 chyba matury pisał, potem te by, można powiedzieć, że trochę odszedł z YouTube'a, można powiedzieć, że się odciął trochę, ale no, nie mam z nim teraz w ogóle praktycznie kontaktu.
Przeszedł test palenia obwodów, nie? Zaskwierczał?
Co, Gabor, miało się wtedy jeden monitor i się korzystało z jednego monitora, tak?
Działa dalej.
<laughs>
Dobra, i tu zaczął żulić o ocenę.
Co, ale po polski art.
<laughs> Dziękuję, dziękuję.
Przemek!
Tutaj chodziło o to, że było siema, siema, kurwa, witam, pozdro od Skurcza.
Przemek, wygrałeś to!
To co ciekawe, to nie była wina mojego internetu, tylko to była wina internetu Gabora, ponieważ mi wszystko dobrze działało, a jego streama wywaliło. Nawet się po nagraniu zapytam i ewentualnie wam dogram wstawkę Gabora. Też nie, to było u mnie, teraz było u mnie to, że teraz się przycina całe. Było u mnie. Po prostu komputer nie wyrabiał. Trzymamy chwilę.
Skorshet Rym.
Może ja tego nie będę komentował, ok?
Nie wiem, jak to się czyta. Skorshet Rym 0 0.
Scorched Rhyme 09.
Robimy incepcję?
Proste, dobre, znane tło.
<laughs> Robił incepcję, zanim to było modne.
Opisik taki, opisik jest dobry.
Nawet tutaj chyba się sprzedało, że to był Gabor.
Proszę bardzo. O!
Tak, Gabor Grat. Dokładnie. To było on miał 14 lat wtedy. Już miał taki głos. Już się sprzedał za reflinki, mając 200 subskrypcji.
Młotek albo przerwanie płyty głównej.
Skurcz!
Jak mnie dziwnie słychać, ty. Ja takiego głosu nie mam.
No jednak masz.
Przemek! Jak wygrałeś to!
To było ten moment z Przemkiem, co napisał siema, siema, kurwa, witam. I wywaliło streamka ogólnie, chyba u niego. Tak, wywaliło streamka, bo później przeszło, zmieniła się miniaturka.
Dobra. Halo, czemu 480p? Proszę mi dać 240p, bo inaczej nie pojedzie.
Zmieniła się miniaturka potem i no po prostu wywaliło mu streama, ale wrócił ten stream po chwili.
Ale w ogóle powiem wam...
Poszedł grać chłop w Lola.
Ja supportem chcę pójść.
No i tutaj jeszcze było widać scenę z live'em, ale on już w tym czasie poszedł grać w League of Legends.
Nie wiem, nie słyszałem. O Boże, mój ekran.
O, to jest mocno dosyć.
I to nieźle działający tryb ciemny na starym panelu.
Mój monitor. Dobra, nie będę tego dawał.
3 lata.
Zmieniłem scenę, nie zmieniłem sceny.
Będą go usuwać z końcem kwietnia.
W tej gry.
Tak, i później już na tym streamie...
O, 180... Ok.
Później na tym streamie już nie pojawił się u mnie Gabor, bo Gabor poszedł grać. No.
Że...
Także to było na tyle. Ja wam bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie. Trzymajcie się. Do następnego. Na razie.